Ain't nothing better than watching you smile. Whoa, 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 whoa. Ain't nothing better than watching you laugh out loud, my baby. Ain't nothing.
Hej, witam Was w filmiku na konkurs Czerwonej Truskawki. Tak, i o, to nie ma co gadać, no to zacznijmy może od takich charmsów jeszcze świątecznych. To tutaj mam pierwszego. To jest taki pierniczek. Tutaj jest taka choineczka, to jest ciastko, ono jest trochę większe. I teraz tak, tutaj jeszcze mam, to już nie ma świątecznych, tak wybrałam takie dwa jeszcze, takie w miarę ładne. Tutaj mam takie ciasteczko, ja się wieszę na kubku i ono tak jakby miało pełnić funkcję takiego trzymacza saszetki od herbaty. Więc tutaj jest takie ciasteczko, ono też jest takie w miarę duże, z czekoladą. I idąc takim tropem ciasteczek, to mam tutaj babeczkę. Z tą babeczką mam brokat i parę tam owocków. I teraz tutaj mam kolejne babeczki. Tylko właśnie nie wiem, ja je zaliczyłam jako jedność. Te wszystkie, które tutaj mam, więc tam jak liczysz truskawko, jak będziesz liczyła te charms, licz to jako jedno, bo nie chcę tutaj za dużo pokazywać. To jest taka babeczka z czekoladą. I tutaj parę takich babeczek z polewą. Niebieska, różowa i taka transparentna żółta. No więc to ja liczyłam jako jedno. Jak coś, to popatrz po prostu na jedno tylko. I tutaj jeszcze mam z takich słodkości, to mam tutaj takiego donata z polewą i takim, w sumie nie wiem, co to takie zielone zrobiłam. Miała być posypka, wygląda jak groszek, ale uznajmy, że to posypka. Tutaj taki trochę pochlapany miał wyjść. No, tutaj jest donat i tutaj kolejny z polewą czekoladową i posypką kolorową. I tutaj jeszcze taki jakby, nie wiem, po angielsku to jest taki piping bag. Tutaj to, nie wiem, lukier wychodzi tędy, nie wiem jak to się po polsku nazywa. No i tutaj taki charms.
No i jeszcze słodkości, no to nie obędzie się bez lodów. Więc tutaj lody kręcone amerykańskie. Nie wiem, jak one się nazywają, mieszane. Z takim batonikiem czekoladowym. A przepraszam, to mój ptaszek. <laughs> A tutaj kolejne to tym razem lody włoskie z polewą truskawkową i tutaj nie wiem, czy widzicie, ale tutaj są te kawałki truskawki. I jeszcze jeśli chodzi o słodkości, mam takiego lizaczka w kolorach, no miały być kolory Francji, nie wiem, czy to widać. <laughs> No. Rigby, nie przeszkadzaj teraz. No. I tutaj jeszcze mam takie bagietki, to też liczy jako jedno, bo po prostu chciałam pokazać, że bagietki. <laughs> Nie wiem, tak jakoś sobie wybrałam. I takie licz jako jedno. I tutaj kolejny, to muchomor. No niezbyt takie jedzenie, no ale potraktowałam go jako grzyb, więc no muchomorek taki. Mam takiego drugiego i noszę je jako kolczyki, bardzo je lubię. Tutaj taki hamburger z taką uśmiechniętą buźką, taki w stylu kawaii. Tutaj strasznie mi się podoba, nie wiem czy to widać na kamerce, ale to mięso <laughs> wygląda jak prawdziwy kotlet, więc no, takim teksturę mu zrobiłam. I to jest jedyny charm, który mi się naprawdę podoba z tych moich. Tutaj no, misio to nie jedzonko, ale misiu w dyni. Może sobie tam coś jadł i sobie wszedł do dyni czy coś takiego, nie wiem, ale miś w dyni, dynia, dobre jedzenie, więc to zaliczyłam jako ten jedzenie. I tutaj też licz sobie jako jedno, ale nie chciało mi się rozwalać tej bransoletki, bo bardzo mi się podoba. Cyniminis. Takie płatki śniadaniowe i zrobiłam je jako bransoletkę. To możesz to liczyć jako jedno. Tutaj tak samo mam bransoletkę, tym razem z piankami. O Jezu. Takimi uśmiechniętymi. Więc to też jako jedno. I tutaj bransoletkę kolejną z Cookie Monster. I tutaj są też ciasteczka, więc też jak poprzednie licz jako jedno. I tutaj ostatni charm, to jest mój najstarszy chyba z tych wszystkich, które tutaj pokazuję, ale strasznie go lubię. Nie jest to jakiś idealny, ale jest taki malutki. I to jest hot dog. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ma takie oczka i uszka.
No i myślę, że to już ostatni charm. No, nie wiem czy wygram, czy nie, ale fajnie się bawiłam robiąc, bo niektóre robiłam właśnie na ten konkurs specjalnie. Jak większość tych babeczek, to mogę jeszcze raz pokazać. I tu tak w sumie pod kątem konkursu patrzyłam, więc nie wiem czy wygram, bardzo bym chciała, ale myślę, że tak jak każdy, więc to już ty wybierzesz. I no, myślę, że się podobał filmik. No to do zobaczenia.
Rigby? A kto to tak przeszkadzał? Co, Rigby? A kto to tak przeszkadzał mi? Co? W nagrywaniu? Mały urwisku ty? No taki urwisek. Rigby? No, słodziak. A teraz tak cicho siedzisz? Teraz tak cicho siedzisz? No powiedz coś. No chodź tu, Rigby. No chodź tu. Ojej, Rigby. Ojej, a kto to tu przyszedł? No, słodziak. A kto to tu przyszedł? No taki słodziak. Ale się patrzy. Co tam do was wszystkich dojść, tak, Rigby? Chcesz pozdrowić ludzi?